Witam w kolejnym odcinku, tym razem już jesiennym. <clears throat> Złota polska jesień w ogrodzie również się ujawnia przebarwieniem traw, a także jeszcze kwiatami. No niezniszczalne gaury cały czas nam kwitną. No tak wygląda. Inne kolory oczywiście niż letnie. Biały zawilec. A my pójdziemy zobaczyć, co słychać u figowca. No jak to jesienią zawsze dużo liści z naszych brzus. No ale one będą już nieraz były grabione. <clears throat> Tutaj mamy, w zeszłym roku kupiliśmy morwę, która nam, no niestety nie miała w tym roku owoców, ale ładne drzewko się z niej zrobiło. Tu mamy morwę yy, kolumnową, ta jest chyba czarna, tamta biała, albo odwrotnie. No a tu jesteśmy, tu proszę zobaczcie <clears throat> nasze papryki. No i figowiec. Figowiec, który zaowocował, ale piszą, że te owoce powinny być w dół skierowane i wtedy one będą dobre. <clears throat> No, te akurat nie są w dół skierowane, są w górę. No ale zobaczymy, pewnie je zerwiemy i, i zobaczymy, co z nimi. Samo wysiewające się szarłaty. No, tu aronia. No i takie lekkie pobojowisko po letnie.
Wcześniej pokazywałem miłorzęba naszego, teraz zobaczmy go, jak w słońcu się żółci. Pomimo opadłych już liści. W dalszym ciągu efekt jest bardzo oszałamiający. Listopadowy poranek, pełen słońca i rosy. Piękna pogoda jest dzisiaj, także można coś popatrzeć na ogrodzie, bo to pewnie już ostatnie chwile tegorocznej polskiej jesieni z naszą fuńką. Oto mamy w całej okazałości miskanta. No i tam z tyłu za nim proso, trzciniki. No i tam dalej miskanty kolejne. O, tutaj kolejny. No to proso jest super. Właśnie szukałem go, żeby tą odmianę znaleźć. Udało mi się i tutaj są kolejne, zobaczcie. Tamta już jest starsza, więc te jak się, mam nadzieję, rozrosną, to będzie tutaj taki czerwony parawan. Za nimi są sporobolusy różno, różno łuskowe, ale te coś kiepskie. No nie wiem, co się tu z nimi dzieje. Muszę pomyśleć, co z tym zrobić, bo w sumie są piękne, ale tak coś się nie do końca tu prezentują. Za nimi trzcinniki tak zwane diamentowe. No i oczywiście nie sposób po raz kolejny nie pokazać miskantów Memory. Pięknych białych pióropuszach pokazują się. No i jeszcze parę tych migawek ogródka jesiennego. Tutaj z cisem, który zakwitł. Z owocami, proszę. Tego żywotnika będę chciał trochę przyciąć, coś z nim zrobić, żeby on zagęścił się. Jakby co, to proszę o rady. No i ta część, która mam nadzieję, że zacznie się rozrastać z biegiem lat i zrobi się tutaj mi trawiasty gąszcz. No a tutaj jeszcze cynie. I w przyszłym roku tych cyni muszę wysadzić więcej, wysiać, bo to są kwiatki, które przez parę miesięcy kwitną i na pewno e, trzeba będzie w przyszłym roku właśnie więcej tych cyni posiać i będą zdobić ogród z pewnością do e, późnej jesieni. Tutaj jestem natomiast zdziwiony tym, bo w, przyszłym, w zeszłym roku kupiłem ambrowca. Myślałem, że będzie pięknie się przebarwiał. A tu proszę, tyle mi zostało z ambrowca. Bardzo szybko opadły mu liście.
Bardzo mało urósł. No, zobaczymy. Może to po prostu z, z czasem, z wiekiem się unormuje, zrobi się większy, kolumnowy, piękny, no i bardziej przebarwiający się. A tu nam zakwitła róża. I to nie jedna. Zakończenie tego filmiku. Jeszcze raz, po raz kolejny przód domu z rdestem e, himalajskim, miskantami, tawułami, perełkowcem, bergeniami, sesleriami. Tak to wygląda jesienną porą.